Cześć, tu Meakel trzy. Witam bardzo serdecznie w tym kolejnym, szóstym odcinku z mojego przechodzenia gry My Memory of Us. E, kontynuuję z tego co...
We were resourceful as well as brave.
No właśnie.
Who would imagine we could build a robot disguise out of bits of old junk?
E, musiałbym pominąć, no to poczekajmy.
A fake robot so good it could actually convince all the other robots. Why, we even managed to infiltrate the rocket that flew up to the Dark Tower where all the precious medicines were hoarded. What an amazing adventure that was. You think it's far-fetched, do you? You think it's unlikely us kids could build a robot disguise out of bits and bobs? You don't believe we'd be brave enough to go over the wall and into the Forbidden Zone? Well, perhaps I do exaggerate some details, but we were brave indeed, and we did our very best to steal the drugs. The orphans in Janusz's care needed the medicine very badly.
No właśnie, bo to jest ogólny powód, dla którego to wszystko, co przed chwilą było, czyli nasze przebranie za szefa tych złych robotów, o, jak zresztą widać, i kwestia, no, że chcemy zdobyć leki dla y, dzieci w sierocińcu. Uff. O, shit. Eee... <laughs> Jaka technologia w ogóle. O, ej, tam była syrenka, tam był... Ej, tam był ten... Y... Jezus z, rozłożon- z rozłożonymi rękami? Dzięki. Uff. No dobra, wydaje mi się, że chyba... O kurde. Mechaniczny pieseł. Co on ma? Pranie mózgu? Ładowanie? O kurde. Ja tego nie spitoliłem. A, dobra. Czyli muszę uważać z tym.
Ha. Aha, czyli szan- nie szansa, tylko kwestia... Na górze coś jeszcze jest. Czy mogę coś robić z tym wiadrem? Nie, okej, trzeba, znaczy trzeba, żeby po prostu ogarnąć, jakie mamy tutaj w ogóle możliwości. Mogę z tym jechać jeszcze wyżej? O! O! <laughs> To to mi się już kojarzy z Resident Evil. W sensie tych, no, The Tyrants. E, o, tutaj mamy jakąś opcję. A. Aha, czyli potrzebujemy wiadra na górze. Dobra. No to przebranie. Szkoda tylko, że nie mogę zadecydować na przykładu kwestii, w kwestii tej windy, w którym kierunku bym chciał pojechać. Że to pewnie... E, że to pewnie nie zadziała tak jakby w cudzysłowie samo z siebie, czyli e, no właśnie, potrzebujemy być tutaj we dwójkę. Okej, mamy wiadro, które było potrzebne. No i teraz pojedziemy w dół czy w górę? W dół, tak jak mówię, czyli tak jak... Też w ogóle, że nie my o tym decydujemy, tylko ktoś jakby to robi za nas. Nie? Ja sobie tak nie wyobrażam do końca, ale dobra. Yy... No dobra. Eee... Co?
O! Okej, udało mi się to zrobić jakoś. Udało mi się to jakoś zrobić. Okej. No, wreszcie, wreszcie to jakoś rozwiązałem. Hej, ty! Już. Bo musicie mi pomóc we dwójkę. Tak jest. Idziemy na dół. O, dobra. E, na pewno wytnę tam parę, kilka minut z tego filmu, biorąc pod uwagę, gdzie, biorąc pod uwagę to, jak świetnie mi szło. No dobra. Okej. No powiem wam w ten sposób. O kurde. Czy on... O! A co robi to? To świetnie. Tylko młody może przejść. No i dupa. Czyli wydaje mi się, że chyba nie muszę się skradać.
Kwadrat, kółko, kwadrat, trójkąt. Przepraszam? Mam to zrobić w trakcie? O, a teraz zadziałało. Czy ja to zrobiłem na pewno wcześniej dobrze? Może trójko i, trójkąt i kółko pom- jakoś pomieszałem. Oh my god. <laughs> Mamy wspomnienie po prawej. Uu, biorąc pod uwagę, że... Nie. Nie, o to mi chodziło. Nie, źle kliknąłem. Chodziło mi... Dobra, po pierwsze się rozłączymy. Tak. Co się teraz stanie? No oczywiście tutaj wchodzić teraz już nie ma... Uuu, znowu. O, ho, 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 ho. Cudownie. Tutaj schodzić też nie ma sensu, bo pewnie mnie zobaczy, nie? No ale zresztą nawet jeśli, no to i tak jest wszystko pozamykane. Okej, czyli jedyną szansę na zasadzie... Tfu, jedyna opcja, jaką teraz mam, to jest rozgryzienie teraz tej zagadki. Wybornie. E, teraz białe, czyli iść do przodu, jest mało, czyli najlepiej połączyć i się cofnąć o jeden, a przynajmniej w cudzysłowie się cofnąć o jeden, bo tak naprawdę to jest jakby w drugą stronę. Czyli Nie wystarczy to? Nie wiem, czy to dobrze rozumiem? Tak. Aha. To chociaż się cieszę, że to dobrze zrozumiałem. A, czyli musimy się ich jakby wszystkich pozbyć. Znowu. E, tutaj znowu mamy, że ma wyjść sześć bądź minus sześć. Czyli moglibyśmy na przykład iść pięć, pięć, cztery? No. Teraz to już się zaczęło robić aż łatwe. E, teraz nią pójdziemy ten... A, ona nie może tutaj schodzić, okej. A może przejść tu? Może. <laughs> A, panu podziękujemy. E, nie wiem. Jedyna... Jedyna kwestia to nie wiem, w jaki sposób dostać się do... Czekajcie, czekajcie. W jaki sposób dostać się na po to wspomnienie? Ale zgaduję, że wystarczyłoby to... No właśnie. Aha, no dobra. I teraz już możemy zejść na dół i razem pójść przez kolejne drzwi. E, powiem szczerze, nawet ciekawe. Przez chwilę, przez chwilę tej zagadki z właśnie tam cyframi, kwestią tego, jak, jak w zegarku, e, nie ogarnąłem, ale jak już wreszcie to do mnie dotarło, no to było to już łatwizna. Właśnie tak mi się wydawało, że nie przejdę przez to. Okej, czyli mamy tutaj jakieś... Są leki? O, mamy leki. Nie chcę przez... Nie, nie kliknę shifta, no bo to się źle skończy.
Nie, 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 to chciałem zrobić. Chciałem zamienić, no bo dziewczynką możemy szybciej biec. Przepraszam? Powinniśmy byli to zrzucić na niego? Co nie uważam, że jest to niemożliwe, ale... Od czego to się odbiło? E. No ale jeśli teraz zostawię, no to nie da rady tego sam popchnąć. Musimy razem. Nie wiem, teraz jego uwagę możemy zwrócić na to, że to jest rozwalone? O nie. Nie. Czyli to była pułapka? O, shit. Nie, nie, nie. Coś leci. Coś leci. Coś leci. Dobrze, idzie. Dawaj, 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 dawaj. Okej. I bum.
We went back to the orphanage with the drugs we'd stolen.
Że jak?
Triumph! Success! Janusz was delighted with us.
Jak?
Many lives would be saved. He told the nurse, Irena, to administer the medicines at once. She had taken note of our bravery and thought we might be useful to the resistance. You see, Irena was involved in smuggling children, two or three at a time, through the wall to safety in the outside world.
A.
It was extremely dangerous. She hid kids in crates and sacks and even coffins, sneaking them under the electronic noses of the robot guards. Discovery would have meant instant death for them all. When winter came, she told the girl and I that it was time for us to embark upon a mission. A very artistic kind of mission.
Aha. Uff. Łyżwy, a u mnie lodowisko już zamknęli w mieście. Jakiś czas temu. <laughs> Chciałby pojeździć na łyżwach. No ja pewnie od czasu do czasu gdzieś tam będę jeździł w różnych miejscach. W Polsce ciągle jest otwarte oczywiście. Więc tam się pojedzie gdzieś dalej. Po prostu u mnie lokalnie jest już zamknięte. E, no dobra. Myślę, że to zdecydowanie wystarczy, jeśli chodzi o ten kolejny, szósty odcinek z mojego przechodzenia gry My Memory of Us. Mam nadzieję, że był spoko. Do usłyszenia w następnym filmie, w następnym siódmym odcinku pojutrze dopiero. E, zobaczymy, ile tego wyjdzie. Czy wyjdą jeszcze dwa odcinki, czy wyjdą jeszcze trzy odcinki, czy nawet cztery. Nie wiem i szczerze, bez przesady. Ten wyszedł trochę dłuższy, więc chociaż nie wiem, ile tam wytnę z niego, ale yy, myślę, że pozostałe dwa, bądź trzy, bądź cztery postaram, spróbowałbym zrobić troszeczkę krótsze. Zobaczymy. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia, miłego dnia. Trzymajcie się i cześć!